Ale jeszcze wtedy nie mogła kierować, bo byłem mała, nie?
Ogarnięte kobiety.
Ja jadę, a tak, nagle mi się robi słabo.
Cześć, cześć, dzień dobry wam wszystkim. Tu Zygi z Teksasu, witajcie.
I tak, ja kierownicy nie czuję, kurde, tak jakbym tracił e, rękę.
Słuchajcie, jestem w Chicago. Yy, Jestem, je, nie jestem tutaj sam.
Cisnę na hamulec, a tak jakbym poduszkę, kurwa, między hamulcem a, a o, o, i na, zjechałem z tego highwayu, to taki był, taka droga, taki był na bok tylko.
Przyjechałem tutaj z żoną, ale ze mną jest całe towarzystwo, które chcę wam dzisiaj pokazać. Yy, ponieważ mieliśmy ogromne problemy, to dajcie mi znać, czy ktokolwiek mnie słyszy. Czy mnie słyszycie?
Zatrzymałem się i patrzę, ja opona, nie, tak e, rozmywa mi się wszystko, to Ania się przestraszyła, no słowy.
A, kamera jest tu, muszę tutaj popatrzeć. Dobra. Dajcie znać, czy mnie słyszycie.
Do którego roku to się zaczęło?
To gdzieś w dwa tysiące osiemnastym dopiero, takie osiem.
Ile wtedy miałeś lat?
Słuchajcie, było przez te dwa dni fantastycznie.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, cztery, trzy, pięćdziesiąt jeden.
Niesamowita atmosfera. Ja myślę, że te dwa dni dały tyle czarów, było mnóstwo ludzi.
No nie, nie, pięćdziesiąt, bo, bo, bo potem byłem u tego elektrokardiologa, to pięćdziesiąt.
Występy Grzegorza Skwarka, Moniki Burzyńskiej, Ani Garncarek i wielu, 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 wielu innych dały tyle powera ludziom, że my z żoną nacałowaliśmy się chyba wczoraj z wszystkimi na całe życie.
No i przyjeżdżam sobie, kurde, do, znaczy siedzę tam na tym samochodzie, z, taki tak myślę, że już się mi poprawiło i będę zaraz dalej jechał, nie wiadomo, bohater. I, i tak.
Także wszystkie swoje zwierzenia.
To było cudowne. Chciałbym wam pokazać, kto jest z nami. Andy, Andy, chodź no, chodź, chodź.
O, o.
Siedź, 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 siedź.
Słuchajcie, zobaczcie, kto jest z nami.
Chodź tu, chodź tu.
Hello, hello.
Już, już pokaz, pokaz, yy, już was pokazuję na O B S-ie.
Hej.
Okej.
Cześć.
Cześć wam.
Witamy, witamy wszystkich.
O poranku.
Słuchajcie, mieliśmy niesamowitego powera. No, nie tylko po, po szejku dzisiejszym, jaki wypiliśmy, ale po wczorajszym i
Oj, dostałam takiego szejka, że szok.
O i...
przedwczorajszym dniu. Niesamowite.
Chodź, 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 chodź.
A ty jeszcze nie próbowałeś jęczmienia, bo a, no Ania Mazurek wysłała nam jęczmień tutaj swój z chlorelą.
Nie, wczoraj próbowałem. Wczoraj próbowałem.
No to super, nie?
Ja piję codziennie rano i mamy takiego boosta i taki power, że ojoj.
No. No.
Ojoj, dzisiaj rano.
I chcę wam,
Sorry, ja jeszcze nie wypiłam kawy.
chcę wam powiedzieć, że takich dwóch, jak nas trzech, to nie ma ani jednego, naprawdę. Słuchajcie, mamy problem na głównym kanale.
Nie, te,
Muszę wam powiedzieć, że jest zbanowany za, za porannik sprzed półtora roku, więc nie będzie żadnych filmów w tym tygodniu. Ale mamy kanał zapasowy, kanał Andiego, kanał Agnieszki i damy sobie radę.
my, no właśnie, no.
Zygi to i owo.
No.
My, my możemy pójść na mój kanał z też. O, zapomnieliśmy.
Pójdziemy, zrobimy.
Zapomnieliśmy.
Zapomnieliśmy, możemy pójść na mój kanał zaraz.
No.
No.
Oj.
Słuchajcie, myśmy mieli takiego powera, że wybaczcie nam, że jesteśmy tacy trochę, ja jestem nieogolony.
<laughs> Ja w ogóle dopiero dostałam.
No, ale
Macie,
Ja nie mam czasu się golić.
chcieliśmy...
macie nas naturalnie, jak nigdy. <laughs>
Nie.
Ale chcieliśmy do was pogadać. Zobaczymy, co tam na czacie, bo pewnie trochę ludzi czekało, chyba czterdzieści minut czekali.
Pokaż. Pozdrawiamy wszystkich, słuchajcie, jesteście kochani, pokazaliście nam, jacy jesteście cudowni.
Ty. Ja Ja ściągnę Grzegorza, poczekajcie.
O, dobra, zmykaj po Grzegorza.
Tak, poczekajcie jeszcze, poczekajcie, bo jeszcze jest Grzegorz.
Mamy Grzegorz, a
No.
Monika?
Monika Burzy- Burzyńska jeszcze nie wiem,
Niektórzy jeszcze śpią.
My jesteśmy w piżamach.
Ania, Ania Garcary chyba śpi jeszcze.
Jest, jest fajnie, jesteśmy razem wszyscy w jednym domu i jest tak super sympatycznie, rodzinnie, domowo, w komplecie. <laughs>
Wyobraźcie sobie, że byliśmy w takim centrum. <laughs> Aga, wyglądasz
Lepiej jak zawsze. <laughs>
super. Słuchajcie, byliśmy w takim dużym centrum konferencyjnym, tak?
Jesteście cudowni.
To było centrum konferencyjne.
Tak.
Zabrakło miejsc na parkingach. Wyobraźcie to sobie, że było tyle ludzi. Była niesamowite, niesamowicie ciepła atmosfera. Słuchajcie, oprócz samych wykładów, które były, no, przekazały kawał ogromnej wiedzy, to jeszcze do tego ta atmosfera na zewnątrz, kiedy ludzie, ludzie mijali się i nie mijali się bez, bez pokazania sobie, jak się kochają nawzajem.
Tak.
To było cudowne.
Nastrój był i energia piękna i znowu pokazaliśmy taką fajną jakość człowieczeństwa, że podchodziliśmy do siebie i byliśmy życzliwi.
Jest z nami też organizatorka Kamila. Kamila, chodź. My jesteśmy wszyscy sutek. Chodź, chodź. Kamila, pokaż się.
Wiecie, że to jest rok życzliwości.
Chodź na tu.
Tutaj w Chicago ludzie nam pokazali tą właśnie serdeczność serca, życzliwość, radość ze spotkania. Było dużo uścisków, dużo fajnych słów, dużo takiej radości ze spotkania. Także naprawdę energia poszła kosmiczna, a wy byliście z nami na internecie, za co wam dziękujemy. I teraz no, widzimy, że poznajemy was, poznajemy was osobiście. I to, to pierwszy raz mieliśmy coś takiego. Andy trochę miałeś w New Jersey, tak?
Mhm.
A my tutaj z Zigiem pierwszy raz zobaczyliśmy, że tak samo jesteście nam bliscy jak my. Gościmy w waszych domach, ale to jest ta sama energia. Nie widzieliśmy was może wszystkich osobiście, ale tutaj mieliśmy właśnie taki za- zaczątek tego, poznać was osobiście, zobaczyć się z wami osobiście, zobaczyć, jak to działa.
Tak.
Ale to my, my tak samo czujemy, że jesteście naszą rodziną, jak wy czujecie, że my wa- wam jesteśmy bliscy, bo jesteśmy w waszych domach. Dziękujemy, że gościmy u was.
I trzeba wam powiedzieć, że gdyby nie wy, my byśmy tego nie robili. To wszystko dzięki wam. Dzięki tym, którzy jesteście dzisiaj tam, daleko w Polsce, być może w Australii, bo widzę tutaj Urszulę Kingswell, jest y, pani Olejniczak, no, jest, są Niemcy, jest Anglia, Nowa Zelandia widzę. Słuchajcie, niesamowici jesteście. Robimy to dla was. Bądźcie cierpliwi, ten tydzień szybko minie tego bana na głównym kanale, a my sobie damy radę, nie?
Tak, mamy mnóstwo kanałów, będziemy robić u mnie, u Andiego, mamy dużo takich fajnych materiałów, które nagrywamy za kulis, więc będą <laughs> takie smaczki <laughs> ze spotkania w Chicago. Ale naprawdę bardzo udane spotkanie.
Jest Grzesiu?
Grzesiek rozmawia przez telefon teraz.
A, musimy poczekać na Grzesia.
Aha, to słuchajcie, trochę cierpliwości, bo jeszcze mamy tutaj niespodzianki, ale wszyscy są zajęci. Każdy gdzieś coś jeszcze robi, bo jest dopiero godzina ósma czterdzieści rano.
No, cierpimy na duży deficyt snu. <laughs> Nie, nie śpimy za dużo. Nie możemy się sobą nacieszyć i było dużo rzeczy do zrobienia. Ale ekipa jest świetna, jest zgrana, wszystko le- leciało sprawnie.
Ale zdradzimy wam pewną rzecz. Słuchajcie, do ekipy jeszcze dołączyła wczoraj, przedwczoraj córka Grzesia Skwarka. Niesamowita energia. Słuchajcie, to jest dziewczyna, która szybciej robi niż my myślimy. Nie?
Tak, geniusz, rodzina geniuszy.
Tak, rodzina geniuszy.
Także geniuszów się, gen, geniusza się dziedziczy. <laughs>
Ale w ogóle zobaczcie, myśmy się spotkali z taką entuzjastyczną radością. Tam ludzie, przyszli ludzie naprawdę świadomi, którzy um, kochają życie, dbają o swoje zdrowie, no i są przyjemni, są mili, roz, rozpościerają tą radość dookoła. Ja nie widziałem tam żadnego jakiegoś e, e, tak, takiego problemu.
Nie było kwasów żadnych. Nie.
Wszystko było super zorganizowane, e, dopięte na ostatni właściwie guzik. E, przyszło mnóstwo ludzi, mnóstwo, myśl, no właśnie, myśmy się nie spodziewali. No ja, ja, ja trochę zaczynam zmieniać zdanie chyba o Chicago, <laughs> bo dla mnie to ko- komunistyczny raj, <laughs> ale to samo, samo Chicago tam opanowane przez komunistów, ale dookoła Chicago to żyją zupełnie inni ludzie, zupełnie inni ludzie, naprawdę.
Tak.
I, i, i ta Polonia a, no, pokazała, że jest coś takiego unikalnego. Oni mają taką a, ta, nie, nie oczekiwania, mają, ma, mają taki, taką um, radość ducha i nadzieję, żeby, żeby coś robić, żeby coś działać.
Oczekiwania na, na... Tak, tak. Tak.
Oni byli wszyscy zadowoleni, że tutaj organizatorzy to zrobili, myśmy przyjechali i, i, i zaczął się taki wir pozytywny, nie?
Się coś dzieje.
Mhm. Ania, ale fajnie widzieć wszystkich takich ludzi razem. Tak, słuchajcie, i my się nie możemy nacieszyć.
Nie wiem, się ciągle chodzimy i przytulamy i wszyscy nas przytulają dookoła, bo brakowało tej fizyczności.
No. Jest nas tutaj dużo, bo jesteśmy na przedmieściach Chicago, w takim dużym domu wynajętym przez y, organizatorki.
Mm.
Jesteśmy wszyscy razem, słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam być w hotelu.
Tak, to jest takie wspólne bytowanie i to naprawdę fajnie gra. Nigdy nie wiadomo, jak to będzie, tak wszyscy razem, a to... Grzesiu nam powiedział, że jest wszystko okej astrologicznie, <laughs> więc pasujemy wszyscy do siebie.
<laughs> Tak, tak.
Jego to za bardzo nie dziwi taki skład.
Tak, Grażyna, Grażyna ma rację. Grażyna Góra pisze, że wczoraj wszyscy na czacie byli też kochani i wspierający. Naprawdę, na czacie było pięknie.
Grażynko, my Ciebie kochamy, jesteś niesamowita, dziękujemy Ci, że tak całym sercem jesteś z nami. Mamy nadzieję Cię kiedyś też uściskać i spotkać osobiście. Dziękujemy za wszystkie piękne słowa, które do nas kierujesz. Jeśli jest tutaj też Klaudia, Klaudia Kubusik z Toronto, każdy Twój komentarz, każde słowo jest po prostu przepiękne, idzie prosto do serca, z całego serca Ci za to dziękujemy.
I wszystkim osobom, które nas wczoraj wyściskały, to po prostu ja już na koniec się popłakałam.
Emil, jest tata tam? Jest. Jeszcze rozmawia.
To było niesamowicie wzruszające.
Roz, rozmawia na telefonie, czy... Że ja pójdę zobaczyć, może, może ich e, ro, ro, ściągnę.
Dobra. Może ich ściągniesz, przekonasz.
Słuchajcie, może, może ich rozerwiemy, bo oni są wszyscy tam gdzieś po kątach i rozmawiają. Nie możemy się nagadać, bo mamy tyle ciekawych informacji sobie do przekazania, ale i też takich zwykłych hugów, nie?
O.
Uścisków.
Wiecie, jest fajnie, bo dzisiaj już tak opadły te emocje, presja. Ostatni dzień festiwalu się zakończył, wszystko było bardzo dobrze, fajnie. Więc teraz możemy tak odetchnąć i tak na luzie y, cieszyć się sobą, już bez tego pośpiechu, presji.
Tak.
Zobaczcie, kto tu idzie!
Słuchajcie, jest, jest z nami, jest z nami Grzesio. Jest z nami Grzesio z Parek, pokaż się tutaj. Słuchajcie, Grzesio dał wczoraj i przedwczoraj, wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie wejście do sali konferencyjnej i przed wejściem stoi Grzesio przez osiem godzin z rzędu i nie może się opędzić od ludzi.
To jest jakiś tam? To jest, to jest YouTube Live, nie?
No nie, nie opędzałeś się.
Nie, też ja to lubię takie, naprawdę lubiłem to. Wiadomo, że po całym dniu to było trochę...
Ale o czym z nimi rozmawiałeś?
No o,
O Ketu i Rahu.
o wszystkich tych rzeczach, które, no w wielu wątkach, ale głównie pytali mnie, bo też wcześniej robiłem sobie analizy, to była szansa, to...
Znałeś tych ludzi już, tak?
Yy,
Robiliśmy analizy często wcześniej.
no gro z nich przychodziło już z tymi niedrukowanymi analizami, no i wtedy była szansa, żeby mi to wytłumaczył też, nie?
Aha. Aha. A py...
Ale nie tylko, to, to różne były pytania o Polskę, tam pytania o, mi, o, o czy częściej będą jakieś inicjatywy w Stanach Zjednoczonych, także...
Mhm. A py... y, były jakieś takie specyficzne pytania, na które...
Bardzo, tak.
Tak?
No, że jeśli jeden pan zapytał, jak on wyszedł z łona matki, to kiedy tam wróci? <laughs>
O! Dobre.
No, tak, tak wczoraj było tak, to, to zapamiętałem to na koniec dnia.
Naprawdę?
Już wiedziałem, że musimy kończyć wtedy. <laughs>
Tak, wiesz, piszą ludzie na czacie, że ten festiwal zdrowia dodał mi skrzydeł. Przytulam wszystkich do serca i pozdrawiam serdecznie. Tak, to trzeba powiedzieć, że tych hugów, tych uścisków było wczoraj co nie, co nie miara. A Jolanta tam wczoraj była.
Cześć, Jola.
No, pozdrawiamy Grażynkę też górę. E, też pozdrawiamy.
I wszystkich, którzy jesteście na czacie, wszystkich, którzy oglądacie i wszyscy, którzy wczoraj byli.
No, nie, atmosfera jest y, naprawdę bardzo dobrze. Aura jest super, naprawdę jest aura. Wszyscy są uśmiechnięci, to widać też, nie?
No.
Zarażamy, nie?
No i naprawdę tutaj takie coś, to warto to powtarzać regularnie.
No myśmy tak wczoraj z, z Andy myśleli, że może powtórzymy w przyszłym roku tutaj w Chicago, co?
No to zależy od organizatora, jak, jak nas ściągną.
Jak nas zaproszą. E, ale wiecie co, byli też ludzie z Los Angeles. Wczoraj przyjechała
Tak, tak.
Była, no.
koleżanka, która
Chcieli zorganizować coś tak.
Tak. I mówiłam, że chcą też to zrobić.
tak specjalnie przyjechała na, na ten festiwal. No i prosiła nas, żebyśmy pomyśleli o tym, żeby ją wesprzeć i zrobić.
Mówiła też o tym koncercie, że też można było Zrobić.
No. A my na razie też nie lubimy Los Angeles, ale może będzie fajnie.
Ale powiedziała, że nam pokaże takie Los Angeles, że nam się spodoba.
Okej.
A jeśli jeszcze będę mogła zahaczyć o San Francisco, to w ogóle super. <laughs>
No nie wiem, w Teksasie to chyba się nie uda, bo w Teksasie jest mało Polonii, ale możemy pojechać na Florydę, nie? I, i zrobić na Florydzie. Słuchajcie, coś się wydarzyło nowego, ja tak czuję. Coś się przełamało. Ten festiwal coś przełamał, nie?
Tak, tak, ja też to poczułem wczoraj, że ludzie bardzo spragnieni takich rzeczy, nawet troszkę mieli pretensje, że, że nikt tego tak często nie organizuje i że oni by przyszli, że za mało jest, że więcej osób, y, może się jeszcze dowiedzieć więcej osób o tym, bo to też nie wszyscy wiedzieli, bo tam znajome znajomych mówiły, że nie wiedziały.
Także tego jest za mało.
No i tutaj naprawdę, jak się to wcześniej zrobi, fajnie zorganizuje, to, to może naprawdę dużo ludzi być, bo Polonia mówi, że tutaj jest dość dużo, nie?
Tak, byli tego bardzo spragnieni i wdzięczni za to, że to się działo.
Czytam jeszcze czat. Słuchajcie, kochani, ponieważ kanał jest zbanowany, to szukajcie nas nie na kanale z I to i owo. Przez ten tydzień tam będę nadawał poranniki. Jutro, jutro jest, słuchajcie, jest z nami Monika Burzyńska. Hurra!
Macie nas dzisiaj naprawdę na świeżo, na surowo z samego
Słuchajcie, macie, macie komplet.
W dodatku nieumalowanych macie,
rana.
Mam, jesteśmy
co nigdy, co nigdy się nie zdarza.
Naturalnych. Ale zobaczcie, teraz widzicie, że jesteście, że jesteśmy normalnymi ludźmi.
Ale wiesz,
I kości.
autentyczni, tacy jesteśmy. Tak, ja jeszcze nie ogolony.
My jeszcze nawet nie umyci.
No, nie no, wczoraj wieczorem się umyliśmy.
O, ale Monika, możesz nam powiedzieć, jak, jak te dwa dni odczuwałaś sobą?
A, no, niesamowita, intensywna energia. A, tam jest kamera. Nie, nie, nie u ciebie, okej.
Tam jest, tam jest kamera.
Okay. A, okej, dobra.
A.
Um, no, przewspaniali ludzie. No, Polonia na całym świecie jest, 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 jest niesamowita, a tutaj a w Chicago ludzie o niesamowitych sercach.
Fantastycznie, nie?
Wczoraj ja, ja po prostu padłam, jak nagle pani wchodzi z taką gigantyczną, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, taką <laughs> e, e, średnica metra, tacą z piramidą kanapek dla nas wszystkich.
O, tak, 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 tak.
Macie, macie tutaj, Jezu, po prostu to jest coś niesamowitego, e, zwłaszcza jak się spodziewa, że w Ameryce za wszystko musisz płacić, tak?
Tyle serdeczności.
Za, e, <laughs> za przejazd drogą musisz płacić, za, za wszystko, wszystko jest dodatkowe fee, a tutaj nagle się spotykacie z ludźmi, którzy po prostu z serca za darmo wspierają a, całe nasze przedsięwzięcie, więc po prostu wow, w jakie ogromne serducha żeśmy wylądowali
Tak jest.
Oj
tutaj
Słuchajcie, ja,
tak.
w Chicago.
ja dostałem, ja dostałem, ja powiedziałem kiedyś w poradniku, że lubcz, lubczyk mi padł.
Chciałam to powiedzieć.
I wczoraj dostałem trzy doniczki lubczyków.
Tak, dos,
I
Takich.
dostał, widziałam, widziałam, dostał Ziggy lubczyk,
ziarenka.
No.
który niesamowicie pachnie, więc wow, jestem
Bardzo wam dziękuję za
A
pod, pod
to.
ja, a ja wczoraj od jednej pa pani dostałam y, pogar- podagrycznik, bo mówiłam, że nigdzie w Kanadzie go nie znalazłam, więc przy...
ogromnym wrażeniem ludzi tutaj.
Jeszcze się nie pochwaliłaś.
tak, przywiozła mi ze swojego ogródka, dała mi podagrycznik i mówi: zasadź sobie.
Wow.
No dziękuję, <laughs> niesamowite.
Więc to jest coś po prostu niesamowitego. Co jeszcze tutaj, że ludzie są już gotowi, a nie mają nie, nie mają możliwości dostępu do, do tej wiedzy i aż mi tak trochę serce ścisnęło, że, e, e, że, że po prostu, żeby...
Aha. Że, że to było, że i, i jeszcze ci się bardziej chciało to przekazywać.
Że... Tak,
Mhm.
Ale ta wiedza jest, Monika, jest dostępna.
dokładnie, dokładnie, że po prostu...
Dałaś tyle wiedzy, są wszystkie nagrania, całe cykle, serie.
Tak, tylko po prostu, tylko że jakby nie ma nas tutaj e, na, na bieżąco, a, a czuję po prostu w tych ludziach niesamowity głód i niesamowitą potrzebę właśnie rozwijania się już na wyższym duchowym poziomie, nie tylko, że tak sobie e, skakać po czakrach, czy tam tylko omkować, tylko żeby już pójść dalej i że oni czują to, że coś jest więcej, więc e, niesamowity, podatny grunt na to, żeby, żeby się rozwijać.
Mhm. Mhm. Tak. Ale wiecie co, ja chciałbym też obalić pewien taki stereotyp o Amerykanach, którzy podobno są nieuświadomieni. Wczoraj była z nami Magda, lekarka, polska lekarka, słuchajcie, tutaj stąd.
Mm, mhm.
I miała swój, swoje wystąpienie, ale potem rozmawialiśmy jeszcze w kuluarach i powiedziała mi, że chce temu zaprzeczyć, że Amerykanie są bardzo obudzeni, mają swoje organizacje, robią to od kilku lat, e, ćwiczą nawet takie sytuacje na wypadek W, gdyby się coś poważnego stało, oni mają wszystko opracowane.
Hmm.
To nie jest tak, że oni siedzą cichutko, ale no, też, też mamy.
My też mamy plan B, C, D i pół alfabetu, może nie cały.
Więc, więc yy, słuchajcie, wszyscy jesteśmy razem w tym wszystkim, jesteśmy przygotowani na wypadek czegoś tam.
<laughs>
Słuchajcie, ale jeszcze wam chcę powiedzieć, że yy, w tych, tych wszystkich tych czasach, które teraz przyszły, nie ma nic wspanialszego niż to, że my wszyscy możemy być razem niezależnie od tego, czy wy jesteście tam za oceanem, w Australii, w Niemczech, czy gdziekolwiek na świecie. My wszyscy to czujemy, że my jesteśmy jednością, jesteśmy razem.
Oj, bardzo.
Oj, tak.
Dla mnie może nie, że niesamowitym zaskoczeniem było, ale ja się spodziewałam trochę tego, ale jak żeśmy się wszyscy tutaj spotkali, Ziggy, Agnieszka, wszystkie nasze polskie gwiazdy, Grzechu, wie, wie, ja tych wszystkich ludzi widzę pierwszy raz e, on reality, tak, na, na, na żywo, a słuchajcie, myśmy się wszyscy jakby od razu weszli jak w te masełko i jesteśmy jak jedna rodzina i to jest po prostu coś niesamowitego, że to tak jakbyśmy, no
No, tak. Ania. Tak. Tak. Tak.
Naprawdę.
Jakbyśmy się
naprawdę my...
Się znali całe życie.
znali kupę lat.
Dokładnie, to jest autentycznie, to jest takie odczucie i z Grzesiem Skwarkiem, i z Anią Gancarek, i z Irminką,
Wiecie co,
Tak.
z Andym to już, to już w ogóle, po prostu aż naprawdę no, widzimy się pierwszy raz, a to jest jakbyśmy byli od lat, budowali
Bogusie.
O właśnie, właśnie, właśnie.
przyjaźnie, jakbyśmy od lat byli no, rodziną, która już jest dotarta, bo, bo nie, że jesteśmy trudną, patologiczną rodziną. <laughs>
Wręcz przeciwnie.
Naprawdę jesteśmy taką już dotartą rodziną, że rozumiemy się w zasadzie bez słów, rozumiemy swoje potrzeby i wow, to jest tak piękne doświadczenie z tymi cudownymi ludźmi, także to, tak, to jest, <laughs> to jest rodzina, w której ja chcę być, to jest ten...
Duży szacunek. Dzięki, Monika.
I dogadujemy się natychmiast.
No, no właśnie o tym mówię, że nie jesteśmy patologiczną rodziną, która dopiero tam się ściera, tylko żeśmy po prostu weszli tak klik,
Natychmiast. No.
Tak.
klikło i, i tak jakbyśmy już od lat te przyjaźnie budowali między
Jak, jak,
Ale Grzesiu,
sobą.
jak Tetris, nie?
Grzesiu to potwierdził.
Wkłada wszystko.
Dokładnie.
Grzesiu to potwierdził astrologicznie, że tak ma być.
A tak, dokładnie, zrobiliśmy, znaczy nie zrobiliśmy, najlepszy profesjonalista od astrologii, Grzegorz Skwarek, zrobił nam e, oczywiście analizę Rahu jeden, Rahu pięć.
<laughs> Tak.
Tak.
A, no
I okazuje się, że my jesteśmy no, również pod kątem astrologicznym kompatybilni ze sobą, ale no, mimo wszystko taki przypadeczek i, i
zgrani.
Nie ma przypadków.
nas tutaj jest, ile, ile nas jest tutaj? jedenaście osób?
Chyba.
No
Do,
Może, może
właśnie.
dokładnie.
więcej.
Mo, może, może
Właśnie.
Może więcej, nie, nie.
trochę więcej, ale to było właśnie jedenaście takich przypadeczków, gdzie wszystko klikło i jesteśmy właśnie taką...
Tak.
Może jakbyśmy z pół roku pomieszkali, to byśmy zaczęli się nie lubić.
No! <laughs>
<laughs> Ale no, to jest po prostu coś niesamowitego.
Teraz jesteśmy podekscytowani. Jak przyjechałam, a byłam ostatnia, bo się telepałam po połowie Kanady i Ameryki, <laughs> żeby tu dojechać, to,
No i
Oj, oj, tak.
to jak mi Grzesiu otworzył drzwi, to mówi, o, jest nasza ostatnia jedenasteczka, jesteśmy w komplecie. <laughs>
Słuchajcie, Agnieszka przejechała tysiąc pięćset kilometrów. Tak, tysiąc pięćset.
Kilometrów, no.
Przebijając się przez dwie granice.
<laughs>
Ale się przebiła.
Ale się przebija.
Choćbym miała jechać do Vancouver, to bym tutaj była.
Ale, ale Agnieszka nie była jedyną przebijającą, wyście się też przebijali.
<laughs>
No myśmy się też przebijali, dokładnie, też, też, też undercover.
No. Kto ma zrozumieć, ten zrozumiał.
I kiedyś wam opowiemy, jak nadejdą odpowiednie czasy, a na razie no nie możemy, więc nie zadawajcie tych pytań, ale wszystko jest w porządku.
Tak, na razie nie, nie mo- Dokładnie, jeżeli nas wspieracie, to bardzo prosimy, nie zadawajcie tych pytań. Dokładnie.
<laughs>
prze, przede wszystkim e, musicie te obejrzeć wspaniałe wystąpienia Moniki, która rozpoczęła wszystko tak naprawdę.
Oj tak, oj tak.
Rozpoczęła ten festiwal z pompą.
Pięknie.
To jest, to było takie turbo, gdzie wszyscy, wszystkim szczęk, szczęk, tak, szczęki, szczęki opadły, nie?
Taka wieża. Buzie otwa- otwarte były.
<laughs> Potem, potem mieliśmy oczywiście wielu innych super... Nie, nie było czegoś takiego, co było nudne, <laughs> czy co, co się nie podobało.
No nie było, nie było.
Tak.
A, y, o...
Każdy znalazł coś, coś dla siebie i wszystko jest online. Nasza e, przekochana asystentka, bez której nie zastanawiamy się, jak, jak bez niej...
<laughs> Jak tu żyć?
E, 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 znaczy jak wcześniej Andy funkcjonował bez, bez Emily, ale w każdym razie już wczoraj Emily wrzuciła timestampy, bo o to też prosiliście, więc już jest festiwal opisany i macie, macie w timestampach, gdzie, e, znaczy o której godzinie każdy wykładowca występował, więc to będzie takie
Jaką funkcję ma mieć? Tak.
Mnie by to zajęło tydzień i to zajęło dwie minuty.
ułatwienie. A ona to parę, parę sekund tylko, także Grze, Grzesia geny ewoluowały i to jest
Tak, bo to jest córka, bo to jest córka Grzesia Skwarka, słuchajcie, Emily.
Nasze odkrycie, kolejna perła, po prostu jest niesamowita, młoda dziewczyna, a tak zorganizowana, tak ogarnięta, tak do przodu ze wszystkim.
tak. Geniusz po prostu. Więc Andy ją już chce adoptować, <laughs> dokładnie.
No też nam szczęki opadają. <laughs> Nie dziwię się, ja bym ją mogła w domu zatrzymać, patrzeć się jak w obrazek, ma taką cudowną energię.
Słuchajcie, będziemy kończyć ten porannik. Bardzo wam dziękujemy za to, że jesteście, za to, że czujemy się, możemy się czuć tak z wami, jakbyśmy byli jed-, wszyscy jedną całą wielką rodziną.
Wiecie, poczuliśmy wczoraj na żywo coś, co może naprawdę się zrealizować. Taka jakość człowieczeństwa, takie relacje międzyludzkie, taka, takie współdziałanie, taka współpraca i takie właśnie podejście radosne, spokojne, życzliwe do siebie
Tak.
Ale skuteczne.
nawzajem. I skuteczne,
Ale skuteczne.
Skuteczne, że, że cele są realizowane.
bardzo skuteczne, proaktywne. Tak.
Ale jeszcze stąd nie odjeżdżamy. Jeszcze stąd nie odjeżdżamy.
A, będzie się działo!
Będzie się działo, bo od jutra zaczyna się akcja. Irmina, Ania Garncarek i e,
Krzysiu?
Grzegorz.
Grzegorz i Monika będą jeszcze z wami tu w Chicago mieli warsztaty. A potem ja ich zabieram do New Jersey. New Jersey jeszcze zakończymy w, tak, w sobotę w Clark w New Jersey będzie wystąpienie.
Tak, i tam też mamy wystąpienie.
Zaczynamy od drugiej. Monika z kilka godzin będzie mówiła, potem Grzesio, albo odwrotnie. Zobaczymy, jeszcze nie wiemy, ale przychodzi.
Pytanie, gdzie Ania? Ania jeszcze śpi, ponieważ Ania wczoraj z Grzechem doś- doświadczali amerykańskiej kultury.
Nie, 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 nie zdradzaj. A, no właśnie, no tak, tak, tak możemy to określić.
Zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz. Ja też tam byłam. <laughs>
I oni doświadczyli tej amerykańskiej kultury do późna w nocy, <laughs> można powiedzieć.
Jakoś tak wyszło, no.
Więc, więc Ania jeszcze śpi stanowczo z Irminką.
Ale my z Grzesiem już na nogach jesteśmy. Widzisz, my potrafimy tak krótko <laughs> załatwić sen. <laughs> Jeszcze. A dzisiaj czeka nas fajny program, bo zwiedzimy Chicago.
Tak, zwiedzimy Chicago.
Tak, i to w sposób specyficzny, ponieważ będziemy podróżować statkiem.
Jedna z uczestniczek, właścicielka dużego, dużego statku, no to nie wiem, to jest taki boat, nie, łódka taka duża, powiedziała, że możemy, o której godzinie chcemy, gdzie chcemy, popłynie dookoła Chicago z nami, więc...
Mm. Zobaczymy panoramę z wody. Wow, to będzie piękne.
To była uczestniczka festiwalu.
A, aparat musisz przygotować.
Dobrze, przygotuję.
Zdjęcia, zdjęcia, bo, bo mamy tutaj e, najlepszej klasy e,
<laughs> Tak, tak.
Reporterkę.
reporterkę, fotografa.
Fotografa.
Tak, która wczoraj miała swoje pierwsze wystąpienie, tak, na scenie.
O właśnie, właśnie, właśnie.
<laughs>
Świetnie ci poszło.
Świetnie.
To nie było w ogóle widać, że ty pierwszy raz jesteś.
Dziękuję. O Boże.
To, to nie było...
Trema była.
Absolutnie tego nie było widać. To jest jakby już professionalnie virgin.
Wiecie co? Tu, <laughs> tu wszystko się dzieje jak po prostu bułka z masłem. <laughs>
Właśnie, właśnie.
Tak działa ta energia. Dziękuję.
No, będziemy kończyć. Żegnamy się z wami, ale słuchajcie, porannik jutro będzie, będzie na żywo na kanale Zigito i Owo. Ten kanał Zigito i Owo to jest kanał, na którym są powtórki, ale trzeba z niego skorzystać wtedy, kiedy się,
Póki jeszcze jest otwarty, tak?
póki jeszcze jest otwarty, kiedy się coś takiego dzieje. Bardzo wam dziękuję, kochani. Przytulamy się.
Dzięki, dzięki.
Dziękujemy.
I słuchajcie, całą
O, kochamy was!
Dokładnie, was też bardzo mocno przytulamy.
przesyłamy, dzielimy się tą miłością z wami, bo kto się dzieli, ten mnoży.
Tak jest, dokładnie.
I muszę wam powiedzieć, że kocham was, jak zawsze.
I takich dwóch jak nas czterech to nie ma ani jednego.
Trzymajcie się. <laughs> Cześć!
<laughs> No,
To